A oto słowa, które otrzymałam przy okazji tego dziennika wdzięczności. Droga Agnieszko, chciałabym podziękować Ci za zaufanie, wsparcie i ogromne serce, które wkładasz w rozwój każdego, kto dołącza do fundacji. Dzięki Tobie poczułam, że mogę sięgać po więcej i odkrywać nowe możliwości. Twoje słowa motywują do działania, a Twoja postawa inspiruje do stawiania czoła wyzwaniom z odwagą. Dziękuję za szansę, którą mi dałaś, za każde ciepłe słowo, za zaufanie, które tak wiele dla mnie znaczy. Jesteś kobietą, która dodaje skrzydeł każdej kobiecie, która potrzebuje wsparcia. Ten prezent to drobny wyraz mojej wdzięczności za Twoją otwartość i inspirację, którą przekazujesz każdego dnia. Mam nadzieję, że w taki sam sposób jak Ty dodajesz mi siły, ja kiedyś będę mogła dodać je innym. Z wdzięcznością, Dorota. Kochana Doroto, dziękuję Tobie z całego serca. To niezwykłe słowa dla mnie, które po raz kolejny dają mi znać, że to, co robię, ma sens. Z ogromną wdzięcznością i serdecznością i wiarą w Ciebie i w Twoje możliwości, Agnieszka.